Witajcie, jestem OdpalowyTeo. W tym odcinku aktywujemy sobie karnet zadymiarski. Tak, ten droższy naturalnie. Jeżeli nie widzieliście, to mam potwornie dużo gemów. Kupujemy ten droższy karnet, ponieważ on jest... O, właśnie, na tym polega on, że odblokował nam jeszcze dodatkowe nagrody. Okej. Otworzymy sobie te megaboxy i tak nam nic nie dropnie. Dzisiaj dropnąłem Gina, tego nie, nie udało mi się nagrać. Dobra, jedziemy. Siedem! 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 Siódemka była! Ja! Siódemka! Ja nie... Co? Star Power! Tak! Jackie! Jackie! Jackie, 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 Jackie! Jackie! Oh my God! Wy to widzieliście? Siódemka z Megaboxa. Dwie nowe postacie. W życiu czegoś takiego nie miałem. To jest mój rekord. To, co tu się wydarzyło, jest chore. Chyba normalnie wyślę link Przemek Best Games, żeby to wrzucił na YouTube. Ja! Kurde. W ogóle link do ym, porąbanych akcji z megaboxami i legendami od Przemek Best Games, polecam kanał, będzie w opisie. Jaki lol. siedem z megaboxa. O M G. Normalnie taki drop. Normalnie ja nie mogę. Kurde, teraz to ja jestem taki zadowolony. Star Power i dwie postacie i to jednego dnia i to jedna z nich to jest G. Dobrze, ja się już z wami żegnam. Subskrybujcie, komentujcie. Żegnajcie. Cześć.